Przyjmij pozycję klęku podpartego. Ustaw kolana nad miednicą i dłonie nad barkami. Weź piłkę w jedną dłoń i zacznij na wydechu prostować rękę razem z piłką, mocno ją wydłużając, a następnie na wdechu przyciągnij łokieć do żeber. Po dziesięciu powtórzeniach zatrzymaj wydłużoną rękę, dodaj wydłużoną nogę i zacznij puls dziesięć razy. Włóż piłkę między kolana, zadrżyj palce stóp, oprzyj je mocno o matę i dziesięć razy zacznij rotować kręgosłup, przerzucając kolana z prawej na lewą stronę. Zrób teraz to wszystko na drugą stronę, zaczynając od prostowania ręki na linię kręgosłupa na wydechu. Po dziesięciu razach znowu dołóż prostą przeciwną nogę, zacznij dziesięć razy puls i na sam koniec włóż piłkę między kolana, oderwij oba kolana nad matę i zacznij rotować kręgosłup dziesięć razy na boki. Wykonaj siad skulony na trzy oddechy, rozluźnij ramiona, wyciągnij ręce przed siebie, rozluźnij kręgosłup. Wróć do pozycji klęku podpartego. Ugiętym kolanem zacznij rysować kolana na zewnątrz. Z każdym ruchem, kiedy noga jest uniesiona wysoko, wykonaj wydech. Powtórz to dziesięć razy na stronę. Po dziesięciu powtórzeniach zrób pięć razy koci grzbiet, mobilizując kręgosłup w każdą stronę, do góry i do dołu. Od zaokrąglenia kręgosłupa lędźwiowego do przeprostu.
Rozluźnij kręgosłup lędźwiowy i miednicę, wykonując krążenia biodrami po pięć razy na każdą stronę. Połóż się teraz na brzuchu, piłkę włóż pod mostek, żeby pomogła Ci stabilizować tułów. Głowę trzymaj na linii kręgosłupa i na wydechu wydłużaj ramiona mocno przed siebie, a następnie ściągaj łokcie w kierunku żeber. Postaraj się wydłużać dłonie maksymalnie do przodu przed siebie, jednocześnie niech one tylko delikatnie dotykają maty, tak żebyś cały czas czuła napięcie w odcinku piersiowym i w mięśniach grzbietu. Przejdź do pozycji diamentu, złącz stopy, delikatnie oporuj jedną piętą na drugą, kolana ustaw szeroko i na wydechu unoś obie nogi do góry. Wydłuż ręce i nogi maksymalnie jak potrafisz i naprzemiennym szybkim ruchem zacznij unosić nogi i ręce do góry po trzydzieści razy. Zrób to w dwóch seriach z lekkim odpoczynkiem pomiędzy. Przejdź teraz do leżenia na plecach, włóż piłkę między łydki, przyciągnij kolana do brzucha i na cztery pięć oddechów postaraj się zrelaksować. Trzymając dalej piłkę w łydkach, delikatnie ją ściskając, zacznij wykopywać obie nogi do góry całkiem szybkim ruchem, dziesięć razy. Trzymując cały czas piłkę w podudziach, unieś delikatnie głowę do góry, nie przyciągaj brody do mostka, żeby nie obciążać kręgosłupa szyjnego i zacznij naprzemiennie prostować nogi. One leg stretch po dziesięć razy.
Przyciągnij znowu kolana do brzucha, odpocznij na cztery pięć oddechy. dziesięć wykopów oraz pozycję one leg stretch wykonaj ponownie. Wyjmij teraz piłkę z podudzi, włóż ją pod kość krzyżową, rozstaw szerzej kolana i balansując delikatnie biodrami, rozluźnij, rozmasuj sobie odcinek lędźwiowy. Zacznij delikatnie podwijać miednicę, bujaj nią na piłce, tak żeby spojenie łonowe kierowało się do żeber, a następnie opuszczaj miednicę tak, żeby troszeczkę zwiększyć lordozę lędźwiową. Niech to będzie taka duża mobilizacja kręgosłupa w komfortowym dla Ciebie zakresie. Unieś teraz oba kolana do kąta prostego, tak żeby były ustawione nad piłką. Na wydechu zacznij opuszczać nogę naprzemiennie do podłogi, pozycja one leg tip, tylko tak, żeby palec u stopy delikatnie dotykał matę i od razu zaczynasz wracać do ustawienia kolan do kąta prostego. Pamiętaj, że przy tym ruchu nie powinnaś czuć żadnego ruchu w kręgosłupie. Na wydechu mocno napinaj dolną część podbrzusza, właśnie po to, żeby pomogła stabilizować Ci kręgosłup i nie obciążać go. Z utrzymanymi kolanami do kąta prostego zacznij na wydechu otwierać miednicę, otwierać kolana, tak żebyś napinała przyśrodkową część uda. Staraj się tak samo trzymać stabilnie ustawiony kręgosłup, a kolana cały czas w jednej linii, żeby nie uciekały Ci ani nad brzuch, ani nad matę. Wykonaj to w dziesięciu powtórzeniach.
Na sam koniec wyprostuj obie nogi, ręce przenieś za głowę i zacznij balansować miednicą na boki. Rozluźnij się, możesz rozstawić szerzej kolana, żeby ta pozycja była wygodniejsza. Wyjmij piłkę spod kości krzyżowej i unieś ją w dłoniach nad mostek. Na wydechu zacznij rolować kręg po kręgu cały kręgosłup do góry, do pozycji mostu. Na wydechu unosisz miednicę tak, żeby znalazła się na linii kolan. Dziękuję Ci za wspólne ćwiczenie.